Ile wydałem na wszystkie narzędzia A I w mojej firmie we wrześniu? Ostatni koszt Cię naprawdę zszokuje. ChatGPT. Mam subskrypcję Plus, która kosztuje dwadzieścia dolarów miesięcznie. Midjourney do tworzenia grafik. Tutaj mam roczną subskrypcję, która w przeliczeniu na miesiąc wychodzi dwadzieścia cztery dolary. OpenAI A P I. Tutaj wchodzimy już w wyższe koszty, ale używam tego A P I w kilku różnych projektach, między innymi do wsparcia obsługi klienta w naszym wewnętrznym firmowym odpowiedniku ChatGPT oraz do tworzenia obrazów. To jedyne narzędzie, które dobrze radzi sobie z polskimi tekstami na grafice, więc używamy też do tworzenia reklam. Jest tego znacznie więcej. Mam około dziesięciu projektów, które korzystają z A P I OpenAI. We wrześniu wyszło to sto dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Google Gemini, z tego tak naprawdę powinienem zrezygnować, bo w zasadzie nie korzystam, ale subskrypcja we wrześniu była aktywna, dziewięćdziesiąt osiem złotych. Google Gemini A P I to tak naprawdę obejmuje obrazy generowane lub edytowane w Nano Banana oraz wideo stworzone w V O trzy. To ostatnie jest dość drogie, więc mimo że nie tworzyliśmy ich bardzo dużo, to łączny koszt wyszedł tysiąc dziewięćdziesiąt cztery złote. Eleven Labs do tworzenia voice-over łącznie z głosem, który właśnie słyszysz. Tutaj we wrześniu zapłaciłem za miesięczną subskrypcję dwadzieścia dwa dolary. Ale w październiku moje potrzeby już znacznie wzrosły. Spodziewam się przekroczyć trzysta dolarów. Fal A I to usługa, która integruje w sobie bardzo dużo różnych modeli. Ja przede wszystkim używam modeli wideo do tworzenia awatarów, sporadycznie do wygenerowania czegoś w innych modelach, których nie mam wykupionych bezpośrednio, jak na przykład chiński Wan. Tutaj wyszło łącznie trzydzieści siedem dolarów. Podobnie jak w przypadku Eleven Labs, w październiku będzie znacznie więcej. Runway, kolejne narzędzie do tworzenia wideo, tutaj miesięczna subskrypcja wynosi piętnaście euro. HeyGen, tak narzędzie do tworzenia awatarów, tłumaczenia wideo i podobnych zastosowań. Korzystam z planu Creator za dwadzieścia pięć euro miesięcznie. To, co właśnie widzisz, to awatar stworzony przez HeyGen. Przyznaj się w komentarzu, czy się zorientowałeś, że to nie jest nagranie. Captions to kolejne narzędzie, którego używam do awatarów, ale świetnie sprawdza się też do dodawania napisów do filmów. Jest chyba najtańszą pozycją na całej liście. Korzystam z rocznej subskrypcji Max, która w przeliczeniu na miesiąc wychodzi niecałe siedemnaście dolarów. Anthropic A P I, czyli Claude. No i pora na naszą ostatnią, najbardziej szokującą pozycję. Claude używam do tworzenia aplikacji, stron internetowych czy apek mobilnych. We wrześniu wyszła z tego dość oszałamiająca kwota tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem dolarów. Razem wychodzi około siedem tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Czy to dużo? Jeśli by chcieć używać tego prywatnie, do zabawy, to oczywiście nikt normalny nie wydałby takich pieniędzy na narzędzia A I. Ale mówimy tu o biznesowym zastosowaniu, a w takim wypadku liczą się dwie rzeczy. Jaki jest koszt alternatywny, czyli ile musielibyśmy zapłacić, by osiągnąć ten sam efekt bez tych narzędzi i jakie przychody można dzięki nim osiągnąć. Jest to w zasadzie porównywalna kwota z kosztem zatrudnienia jednej osoby za minimalną krajową.
A wszystkie te narzędzia zastępują pracę co najmniej kilku osób i mówimy tu o specjalistach, których zarobki są znacznie wyższe. Sam Claude, będący najwyższą pozycją w całym zestawieniu, zastępuje pracę kilkuosobowego zespołu programistów, gdzie zarobki są liczone w kwotach rzędu kilkudziesięciu tysięcy za osobę. Gdyby nie te narzędzia, zapłaciłbym dziesięć razy więcej za same wynagrodzenia dodatkowych osób. Nie bez znaczenia jest też elastyczność. Akurat we wrześniu miałem większe potrzeby związane z tworzeniem oprogramowania, stąd ta jedna wysoka pozycja. Wybierając zatrudnienie zamiast narzędzi A I, trzeba liczyć się z tym, że będzie to długoterminowa współpraca, z której nie da się zrezygnować, gdy potrzeby są mniejsze. Oczywiście A I to nie tylko możliwość ograniczenia zatrudnienia, to także znaczny wzrost wydajności każdej osoby w zespole, wliczając w to mnie samego. Patrząc od strony przychodowej, polecam zobaczyć ten filmik, gdzie pokazuję, jak jedno wideo stworzone z użyciem awatara A I, które kosztowało około dwadzieścia złotych, pozyskało mi prawie dwieście pięćdziesięciu klientów i prawie dwadzieścia tysięcy złotych sprzedaży. Jeśli też chcesz osiągnąć w swoim biznesie podobne oszczędności, jeśli chcesz zwiększyć wydajność swojego zespołu, albo jeśli to ty jesteś pracownikiem i obawiasz się zastąpienia, to koniecznie zaobserwuj mnie i sprawdź moją aplikację do nauki tych narzędzi A I. Link znajdziesz poniżej, a jeśli się nie wyświetla, to wejdź w mój profil, link będzie w bio.